Dzień dobry. Witam we vlogu numer dwa. Dzisiaj poruszymy sobie temat piekielnie ważny, a dokładniej pogadamy sobie o oddychaniu i powiem Wam, dlaczego to jest tak piekielnie ważne i dlaczego każdy z Was powinien uczyć się oddychać, przynajmniej chociaż na kilku pierwszych treningach. Dobra, ale teraz tak. Cokolwiek chcemy zrobić, mamy zawsze jakieś fundamenty, które po prostu muszą być zawsze spełnione. W temacie treningu jest tak, że oddech jest właśnie takim fundamentem i w mojej opinii, jeśli na przykład na kilku pierwszych treningach nie macie w ogóle nic, żadnych w ogóle podstaw odnośnie oddychania, to tak naprawdę wasze treningi później mogą być bez większego sensu, ponieważ przez cały czas jest opcja, że różnego typu przysiady czy martwe ciągi będą wykonywane w zły sposób, bez odpowiedniego użycia przepony, co może powodować masę różnych kontuzji i problemów. I osobiście miałem naprawdę już sporą liczbę podopiecznych, którzy byli naprawdę bardzo mocno zdziwieni podczas pierwszego treningu. Przychodzili z przekonaniem, że będą za chwilę dźwigać duże ciężary, że będą robić ciężki trening, że będą przysiady, martwe ciągi i różnego typu inne rzeczy, które widzą każdego dnia na Instagramie. Po czym kończyło się tym, że zaczynaliśmy od tego, że kładli się na ziemię, po czym uczyli się w ogóle oddychać w odpowiedni sposób, czyli tak zwanym torem przeponowym, tak aby potem można było to wykorzystać w różnych innych ćwiczeniach. Jeżeli chcesz być pewny, że trenujesz dobrze i bez, przede wszystkim bezpiecznie, to taką jedną z pierwszych rzeczy, które powinieneś lub powinnaś ocenić, to jest fakt, czy kiedykolwiek podczas Twoich treningów były jakieś treningi właśnie związane z oddechem, czy w ogóle uczyliście się oddychać poprawnie poprzez przeponę, czy nie. Dobry trening zawsze musi zaczynać się właśnie od nauki takich fundamentów jak oddech, ponieważ to prowadzi do dalszych sukcesów, a jeżeli tego nie będzie, to tak naprawdę nie jest to zbyt dobre.
Pytanie, skąd brać informacje na temat tego, jak oddychać, żeby było to w miarę rzetelne? Polecę Wam dwa źródła, z których sam korzystałem i które są w miarę przystępne i z których możemy sobie ze spokojem zaczerpnąć potrzebnych informacji. Na początek pójdziemy sobie do komputera i pokażę Wam taką osobę jak Konstantyn Butejko. O. Czyli po prostu w Google wpisujemy sobie Konstantyn Butejko i mamy z miejsca masę różnych informacji na temat tego, czym jest ten oddech, jak się tego nauczyć. I gwarantuję Wam, że po kilkunastu minutach możecie ze spokojem już mieć tyle informacji, aby zaczynać w ogóle trening oddechu na własną rękę. I naprawdę na samym początku nie potrzeba jakichś specjalnych szkoleń, książek czy nie wiadomo czego. Wszystkie potrzebne informacje są dostępne za darmo w tym temacie w internecie. I druga rzecz, którą polecam, to tak. Bierzesz sobie YouTube'a i na YouTubie wpisujesz sobie Wim Hof, czyli dokładnie W I M H O F F. Pach. I z miejsca mamy pierwszy wynik, nie, dobra, drugi, czyli kanał Wima Hofa. Tutaj macie naprawdę ogrom informacji w temacie tego, jak oddychać. Mamy poradniki, a niektóre z nich są nawet w języku polskim. Tak więc jest to także idealny sposób na start w ogóle wszelkich jakichś prób z oddychaniem i polecam Wam na ten kanał naprawdę zajrzeć, bo są tam fajne i ciekawe informacje. I w temacie Wima Hofa mamy jeszcze jedną fajną książkę, którą mogę polecić. Jest to książka Scotta Carneya Co nas nie zabije. Opisuje ona bardzo dokładnie, czym jest ta metoda, jak tego używać, a także, co ważne, jest taka naprawdę prosta, pisana prostym językiem, zrozumiałym, więc każdy ze spokojem wyciągnie z niej potrzebne informacje. Ale po to, abyśmy w normalnym życiu każdego dnia także oddychali w sposób poprawny, Mucha. Oddech to nie jest tylko i wyłącznie kwestia treningu na siłowni, ponieważ nie chodzi w nim tylko i wyłącznie o to, aby wziąć duży wdech do przepony po to, żeby zrobić ciężki przysiad, ale chodzi głównie o to, aby swój oddech w miarę ustabilizować jakby każdego dnia i żeby w końcu oddychać poprawnie, czyli tym torem przeponowym, a nie jak większość ludzi teraz oddycha poprzez klatkę, co w połączeniu z przeponą, która z reguły jest przykurczona, daje naprawdę słabe efekty. I moim zdaniem dokładnie każda osoba powinna jakiś typ ćwiczeń oddechowych wykonywać każdego dnia. Zależnie od wieku, oddech powinien być zawsze w naszej codziennej rutynie, jako kilka takich minut treningu. Tyle w tym odcinku. Widzimy się niedługo w odcinku numer trzy. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.